Witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu ostatniego meczu Wisły Kraków, a był to oczywiście mecz, którym mieliśmy tylko zgasić Znicz, a my go po prostu zdemolowaliśmy, bo tak trzeba sobie jasno powiedzieć, że Wisła Kraków przejechała się po Pruszkowie, po Zniczu i tak naprawdę nie ma co tam zbierać. 7-0. 7-0 Wisła Kraków wygrywa ze Zniczem Pruszków. Można powiedzieć, że Wieczysta wygrała bardzo okazale nad Polonią Warszawa 6-1. No to Wisła powiedziała, że nie, no my musimy być troszeczkę lepsi. Oczywiście tak pół żartem, pół serio. Natomiast myślę, że to po prostu był dobry mecz w wykonaniu Wisły Kraków. Obnażyliśmy no niestety te wszystkie braki, które Znicz Pruszków ma. Czyli no, słabe przygotowanie fizyczne do tego sezonu, na pewno było to widać. Defensywa też no, nie funkcjonowała zbyt dobrze, jeśli chodzi o Znicz. No i również pewne braki jednak w kadrze tego zespołu i to niestety albo stety w kadrze Znicza było doskonale widać. Wisła Kraków to bardzo dobrze wykorzystywała. Mamy naprawdę bardzo dużą siłę ofensywną. Niektórzy boją się, że jeśli coś się zatnie w tej ofensywie, no to będzie trochę gorzej. I oczywiście poniekąd te osoby mają rację, bo w jakimś tam stopniu ta wysoka forma czy Kuziemki, czy Duarte, czy Rodado, Enthalera i wielu jeszcze innych zawodników, to naprawdę jest siła rażenia duża, tak? My naprawdę strzelamy bardzo dużo bramek i no, zresztą no, wystarczy sobie spojrzeć na same wyniki, tak? My strzelamy bardzo dużo. Tym razem nie udało się też stracić bramki, co mnie bardzo cieszy i tak przed meczem tak sobie tak mówiłem, że możemy wygrać 1-2-0, ale żeby tym razem zachować czyste konto z tyłu i to też się wydarzyło. Znicz Pruszków co prawda wielkiego zagrożenia nie robił, to też trzeba jasno powiedzieć, ale cieszy zwycięstwo, cieszy wysokie zwycięstwo, bo wiadomo, czasami możesz wygrać 1-0, ale jak wygrasz 5, czy jak w tym przypadku 7-0, no to cieszy cię to jeszcze bardziej. Więc jesteśmy na pewno jako kibice tego klubu bardzo zadowoleni z wyniku, z pozycji, jaką Wisła Kraków ma. No i myślę, że z takimi dużymi nadziejami patrzymy na mecz z Śląskiem Wrocław, który odbędzie się już 24 sierpnia. Bilety już zostały wyprzedane, także no zostały wyprzedane, no to nie ma innej sprawy. Także w niedzielne popołudnie No, część kibiców spędzi pewnie w innym miejscu, no bo jak wszystkie bilety wyprzedane, no wiadomo, nie każdy mógł się zjawić, dosyć szybko te bilety zostały właśnie wyprzedane, niektórzy mogli się spóźnić, ale no będzie święto przy R22, to jest na pewno pewne. Także słuchajcie, no na pewno Wisła ma świetną pozycję do ataku, natomiast no też trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest dopiero piąte spotkanie. Cieszy nas to bardzo, bo tego Wiśle Kraków zawsze brakowało, tej seryjności zwycięstw. Teraz ona następuje. Natomiast wiecie, no ja nauczony trochę doświadczeniem i tym wszystkim, co się zawsze działo, to ja mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej, bo na pewno widać, że ten zespół jest po pierwsze zespołem i to jest taka pierwsza rzecz, która się moim zdaniem troszeczkę zmieniła. Druga sprawa, myślę, że ten zespół jest trochę też bardziej świadomy, co zresztą podkreślał Mariusz Jop na konferencji już pomeczowej, gdzie powiedział, że ciężko jest przygotować zespół, kiedy wygrasz mecz za meczem i który też podejmuje zespół, który no jeszcze meczu nie wygrał, tak? Który jest ostatni w tabeli, który ma 0 punktów na koncie i który generalnie nie wygląda dobrze. No, możesz łatwo zlekceważyć ten zespół. No, Wisła tego nie zrobiła, Wisła się świetnie do tego meczu również przygotowała, co nas ogromnie, ogromnie cieszy. Cieszą nas jeszcze inne rzeczy oczywiście, bo to nie jest tylko tak, że cieszy nas tylko ten wymarzony początek sezonu. Mówiłem o tej średniej bramie, która oczywiście robi wrażenie, bo w 5 meczach Wisła Kraków strzeliła 23 bramki, co daje średnią, no nie wiem, 4,5 na spotkanie, nawet więcej. Więc to jest naprawdę coś, to już jest naprawdę coś, więc w 5 meczach Wisła Kraków strzela minimum 3 gole. No to jakby to jest coś niezwykłego, jak patrzymy sobie na poprzednie sezony, no to tak dobrze nie było, co też bardzo ważne, ta skuteczność rozkłada się na wielu. To nie jest tak, że wszystkie bramki strzela Angel Rodado, ale są też inni, tak? Jest Duarte, jest Enthaler, prawda? To naprawdę to się rozkłada. To się rozkłada, to nie jest tak, że jest tu jeden nasz aniołek Rodado, tylko tych piłkarzy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Na pewno też cieszy postawa wiślackiej młodzieży i fajnie, że tą młodzież mamy, bo różnie z tym bywało, bo mamy tak, super mecz Macieja Kuziemki, Kacper Duda też super. Na przykład też Krzyżanowski uważam, bo strzelił bramkę, ale też bardzo dużo, dużo, dużo dobrych zagrań i naprawdę no, dawał sobie radę w tym meczu i tu nie możemy złego słowa powiedzieć. No i myślę, no słuchajcie, no też musimy jedną rzecz powiedzieć, no Szymon Kawala w końcu z bramką, więc to też taka rzecz też bardzo pozytywna, więc no Wisła można powiedzieć, że w tej chwili stoi młodzieżą. Na pewno tej młodzieży troszeczkę mamy, która w przyszłości może nam dać naprawdę bardzo, bardzo dużo. Też dopinane są jeszcze ostatnie transfery, bo jak wiecie, Erwin Omić jest już piłkarzem Wisły Kraków. Podobno za moment zostanie nim Joshua Zimmerman, więc takie dwa naprawdę mocne nazwiska, jeśli chodzi o CV. Wiadomo, CV nie grają, natomiast oczekiwania i na pewno takie nasze nastawienie jest pozytywne. Trwa jeszcze walka o Marko Bozicia. No tu z tego co wiemy trwają jeszcze rozmowy i tutaj no, jest szansa. No jest szansa. Jak się nie uda, też nie będzie pretensji, a jak się uda, no to no tutaj Vullnet Basha będzie noszony na rękach, bo tutaj no, muszę powiedzieć, że to okienko już Vullnetowi w jakimś tam stopniu wychodzi. Myślę, że te ruchy, które Vullnet robi i widać, że no gdzieś to jest jakaś tam jego praca i naprawdę jego ciężka praca, żeby te transfery przeprowadzić, bo no w Wiśle nie było łatwo, raczej było takie coś, że sprowadzajmy jakościowych piłkarzy, a nie na ilość idźmy. No więc wtedy no wiadomo, że te rozmowy są trudniejsze, te rozmowy są trudniejsze i przede wszystkim no wiadomo, że ten rynek jest taki trudny, bo jest taki przerzedzony troszeczkę, tak? Więc trzeba naprawdę dużo szukać, dużo sprawdzać i do tego negocjować. No wiemy, w jakiej sytuacji też jest Wisła Kraków finansowej, że to wcale nie jest tak dobrze, więc też trzeba na ten aspekt patrzeć, więc nie jest to łatwe. Więc myślę, że jest fajnie, że ten początek sezonu, jak mówię, wymarzony i nawet powiem szczerze, no jak tak myślałem nad tym sezonem przed rozpoczęciem właśnie, no to nie sądziłem, że Wisła Kraków będzie dalej ze zwycięstwami, że dalej będzie nas zachwycała swoją grą. Mecz zaczął się bardzo dobrze, od tak naprawdę no trochę bardziej błędu Znicza Pruszków, a właściwie bramkarza tego klubu, bo tutaj Rodato wywalczył ten rzut karny, potem go oczywiście wykorzystał, bo Rodado rzadko marnuje takie sytuacje, to też trzeba przyznać. Natomiast sytuacja była taka, że no, tam Rodado wszedł no, po prostu na wiecie, na ambitnego, odważnie. Stwierdził, że może coś z tego wyjdzie. Walecznie, że tak powiem. No i tutaj bramkarz zrobił bardzo duży błąd, bo trochę tak no niepotrzebnie go sfaulował, mówiąc krótko. I gdzieś tam Rodado poczuł kontakt, no ten kontakt był oczywiście i I tutaj strzelił, wywalczył rzut karny, no potem z tego rzutu karnego padła bramka i tak naprawdę w szóstej minucie już mieliśmy 0-1 dla krakowskiej Wisły i wszystko wydawało się, że będzie zmierzało w dobrym kierunku, no i tak było. Tu nie ma jakby historii, wiecie, że się coś wydarzyło. Potem Kuba Krzyżanowski z bramką w 22 minucie, Federico Duarte w 45. No ta bramka taka no, najmniej chyba ładna, bo tam było duże zamieszanie w polu karnym, jakoś tam Duarte tą piłkę wcisnął. Więc myślę, że ten mecz został już wygrany w pierwszej połowie. Myślę, że już przy wyniku 0-3 dla Wisły Kraków, no nie było tutaj w ogóle rozmowy. No Wisła po prostu wtedy wiadomo było, że raczej ten mecz wygra. Było tylko pytanie ile, tak? No w zasadzie i czy straci bramkę, czy nie straci. Więc naprawdę, naprawdę no tak to wyglądało. Co do Znicza jeszcze, czy były takie momenty, kiedy trochę drżeliśmy? Myślę, że nie. Myślę, że Wisła ten mecz kontrolowała. Myślę, że Wisła prowadziła ten mecz. Oczywiście może w końcówce, powiedziałbym, pierwszej połowy tam była taka sytuacja, gdzie Majewski strzelał z rzutu wolnego. Tam było troszkę, no tak po prostu chciał zaskoczyć Kamila Brodę, ale to się ostatecznie nie udało. Potem był jakiś strzał też taki, ale nie był to strzał w światło bramki. No, nie było takich sytuacji, wiecie, żebym ja powiedział, o Jezus, ależ mi mocniej zabiło serce. Raczej to były takie sytuacje w stylu, że po prostu no, były to jakieś strzały do statystyk, natomiast no, Znicz miał problem. Problem naprawdę, tak jakby ta piłka ich parzyła, naprawdę. No, w wielu sytuacjach, może na początek tego meczu był jeszcze jakoś fizycznie wyglądali, ale potem, gdy ten mecz wchodził w dalszą fazę, no to wyglądało to już dużo, dużo gorzej. No tutaj Wiktor Biedrzycki zszedł po pierwszej połowie z racji żółtej kartki. Też taka kartka wydaje mi się niepotrzebna, ale wszedł Igor Łasicki, który naprawdę zagrał bardzo dobrze i wydaje się, że po prostu no, Igor Łasicki jest zmiennikiem właśnie Wiktora Biedrzyckiego. Po prostu jest takim drugim wyborem Mariusza Jopa. No tak. Ale słuchajcie, generalnie zaczęła się druga połowa. Jeszcze chciałbym wspomnieć o jednej sytuacji, zanim zaczniemy omawiać tę drugą połowę. Faul na Rodado. No, uważam, że żółta kartka to tak bardzo łagodnie sędzia potraktował tą sytuację. Ja uważam, że to był spokojnie faul na czerwoną kartkę, to był atak bez piłki, atak w nogi, atak, nie wiem, czy no, w mojej ocenie złośliwy, tak? No, na pewno nie sportowy i uważam, że spokojnie sędzia tego spotkania mógł wyciągnąć bezpośrednio czerwoną kartkę. Tego nie zrobił.
Jego to jest sprawa, natomiast uważam, że tutaj spokojnie Wisła Kraków powinna grać w przewadze jednego zawodnika. No ale no już do tego też nie ma co wracać, wydarzyło się, natomiast chciałem o tym wspomnieć, żebyście wiedzieli, że taka jest opinia na temat tej sytuacji. Natomiast druga połowa no, wyglądała dosyć podobnie jak cała pierwsza połowa. Tak Wisła prowadziła, Wisła nadawała swoje tempo gry i w 52 minucie Julius Enthaler strzela bramkę. Także wszystko szło w dobrym kierunku. Mieliśmy już 4, ale nie, jeszcze wcześniej była bramka oczywiście Rodado, o której zapomniałem. Co prawda to Kuziemka tutaj strzelał, tak? To nie oszukujmy się, Kuziemka tutaj strzelał na bramkę, natomiast było tyle tych bramek, że już można się pogubić. Ale strzelał Kuziemka na bramkę, no ale oczywiście Rodado był w odpowiednim miejscu i tę piłkę jeszcze trącił, jeszcze uderzył po swojemu i mieliśmy 4-0, a piąta bramka to jest piątka właśnie bramka Erthalera, który jest również w świetnej formie. Potem no świetna, naprawdę bramka genialna. James Igbekeme wszedł na boisko i świetnie uderzył, naprawdę przymierzył. No, Igbekeme raczej rzadko strzela bramki, ale jak już strzela, to takie z tych ładniejszych. Także no to również cieszy. No i mówiliśmy o Szymonie Kawale, który strzelił w 86 minucie tego spotkania. Bardzo nas to cieszy, naprawdę dużo bramek, można powiedzieć festiwal goli w Pruszkowie i myślę, że tutaj byli oczywiście też nasi kibice, z czego też bardzo się cieszymy, bo ta normalność wraca, choć oczywiście nie ma kibiców Znicza, nie ma tego zorganizowanego, inaczej kibice Znicza są, tylko nie ma zorganizowanego dopingu, więc pewnie może nie wygląda to tak, jakbyśmy też do końca chcieli. Natomiast no cóż, no przynajmniej jakaś taka normalność dla nas, że możemy wspierać swoją drużynę w meczach wyjazdowych i to jest, myślę, bardzo ważne. Także, no słuchajcie, no tak wyglądało to spotkanie. Wisła wygrała pewnie, wygrała wysoko i tak naprawdę no jesteśmy zadowoleni z tego, jak to wygląda i to jest piąte zwycięstwo. Myślę, że teraz też trzeba powiedzieć taką jedną rzecz. Jeśli Wisła będzie wygrywała z tymi zespołami w środku tabeli, z dolnej części, to tak naprawdę o jakby sytuację Wisły w tabeli jestem dosyć spokojny. Natomiast no, nie oszukujmy się, że teraz takie moim zdaniem bardzo ważne spotkania to będzie mecz z Wieczystą i będzie mecz ze Śląskiem. To są dwa spotkania, dwaj rywale, którzy wydają się być, umówmy się, mocni. Mocni. Oczywiście mecz ze Śląskiem, bo wiadomo, ze Śląskiem Śląsk to jest też taki zespół, z którym, umówmy się, dawno nie graliśmy i dawno też nie wygraliśmy. Więc to jest też bardzo ważna kwestia, że też chcemy ten mecz bardzo wygrać, chociażby dlatego. No, mecz z Wieczystą to będą derby Krakowa, jakby nie było, więc historyczne derby Krakowa, więc to też druga sprawa. Więc, ale to umówmy się, to też są zespoły, które są po prostu mocne, jeśli chodzi o ten sezon. No Wieczysta to pokazała w meczu z Polonią, że jest naprawdę w gazie, że tam się wszystko zgadza i to, że są w tej lidze, nie jest żadnym przypadkiem. Więc myślę, że to są tego typu zespoły. Myślę, że niektóre zespoły też będą wracać do swojej troszeczkę lepszej dyspozycji. Myślę, że być może Miedź Legnica i wiadomo, może Ruch. I wtedy wiadomo, to też zespoły będą się włączały w tą rywalizację, czy o baraże, czy o awans bezpośredni. Natomiast Wisła Kraków musi robić dalej swoje, wygrywać spotkania, dalej być skoncentrowana, dalej dobrze przygotowywać się do każdego meczu. No i jeśli tak będzie, no to myślę, że mówię o awans do Ekstraklasy, możemy być może niespokojnie, ale na pewno możemy być takiej pozytywnej myśli. Mecz ze Zniczem zakończony, jak mówię, już podkreśliłem to wiele razy w tym materiale, ale zakończony świetnie, wspaniale. Myślę, że nawet nie oczekiwaliśmy tak wysokiego zwycięstwa. Myślę, że tutaj jakbyśmy wygrali 2-0, to by nikt nie miał jakby wielu, wielu pretensji. Natomiast wygraliśmy 7-0 i tutaj no, tym bardziej pretensji być nie może. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z filmami, które się tutaj pojawiają. No i cóż, i do zobaczenia już, myślę, niedługo w zapowiedzi meczu z Śląskiem Wrocław. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.